Witam Was bardzo serdecznie oraz równie serdecznie zapraszam do odsłuchania coczwartkowego podcastu poświęconego tematyce satanizmu lawejańskiego. Zaś jeśli się jeszcze nie znamy, możecie mówić mi Kot i jestem lawejańskim satanistą od wielu lat. Przygotujcie więc sobie coś do zjedzenia i picia. Możecie też zająć się jakimiś sprawami lub ułóżcie się do snu, zaś materiał ten zachęcam do odpalenia w tle. A teraz proszę o interko i uwaga, bo głośne. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tuż po jak zawsze za głośnym interku, i zapraszam do odsłuchania tego coczwartkowego podcastu poświęconemu satanizmowi lawejańskiemu. Słyszymy się, moi drodzy, już kolejny raz, zaś sam podcast wydaje mi się osiadł na stałe jako seria prowadzona na tym kanale i mam nadzieję, że i wy macie nadzieję, by zostało tak jak najdłużej. Dzisiejszy temat, jaki sobie omówimy, jest czymś bardzo mocno kojarzonym z satanizmem oraz czymś niezmiernie popularnym wśród niezaznajomionych kręgów. A mowa tu o zagadnieniu czarnej mszy. Temacie od zawsze rozbudzającym wyobraźnię, jak i negatywne skojarzenia wśród wyznawców innych wierzeń bądź filozofii. Jeśli interesuje Was temat satanizmu, a nie liczycie sobie trzycyfrowej liczby minionych lat, prawdopodobnie niejednokrotnie spotkaliście się z legendami o makabrycznych praktykach, które mają się na takich wydarzeniach odbywać. Nie chcę tu wymieniać poszczególnych przykładów, gdyż treści gore nie są zbyt lubiane przez YouTube, jednak wierzę, że wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, o czym mowa. Tymczasem prawda na temat omawianych wydarzeń jest całkowicie inna. Zanim jednak przejdę do wyjaśnienia, chciałbym na szybko przypomnieć, iż rozmawiamy tutaj na temat satanizmu lawejańskiego. Niewykluczone, iż funkcjonują inne satanistyczne nurty mające więcej wspólnego z legendami. Jednak po pierwsze nie jestem co do nich ekspertem, przez co nie mam zamiaru zabierać głosu w dyskusji publicznej, zaś po drugie idea satanizmu większości nurtów zachęca satanistów do dopasowywania najróżniejszych szczegółów pod indywidualne potrzeby satanisty. Dziś więc zajmiemy się opisem czarnej mszy w satanizmie lawejańskim i mam nadzieję, że przynajmniej odrobinę zaspokoję waszą ciekawość. Po pierwsze, odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest i dla kogo powstała sama idea jakiejkolwiek mszy.
Msza nie jest modlitwą. Msza polega na zgromadzeniu grupy wyznawców w miejscu kultu i odprawieniu odgórnie wyznaczonych obrzędów i rytuałów mających na celu zaspokojenie, zbliżenie się do wyznawanego bóstwa, próbę pogłębienia z nim relacji lub po prostu oddanie mu hołdu. Oczywiście mamy tu głębsze, dostosowane do indywidualnej wiary i potrzeb wiernych pomniejsze eventy, jak na przykład spowiedź czy komunia, mające opisane kulturowo cele. Jednak trzon samej idei mszy pozostaje taki sam. Teraz przyjrzyjmy się właśnie temu zagadnieniu, biorąc pod lupę żywot satanisty lawejańskiego. Jak dowiedzieliśmy się z poprzednich podcastów, bóstwem wyznawanym przez satanistę z tego nurtu jest sam satanista. Jest centrum własnego wszechświata i tym, kogo bezwarunkowo należy kochać i oddawać mu cześć godną tej oddawanej Bogu w innych wierzeniach czy filozofiach. Co za tym idzie? Idea czarnej mszy ma za zadanie zgromadzić ludność wyznawców w miejscu kultu, czyli praktycznie każdym miejscu, jakie satanista tylko zechce odwiedzić bądź odwiedzał wcześniej i zwyczajnie je lubi, oraz odprawianie rytuałów i obrzędów mających na celu zadowolenie, pogłębienie relacji z satanistą. Wszystko to brzmi bardzo arogancko i górnolotnie, jednak przypominam, iż jest to przedstawienie jedynie samej idei. Jak więc wygląda to w praktyce? Otóż w praktyce czarna msza w satanizmie lawejańskim może być zupełnie zwyczajnym spotkaniem ze znajomymi, jeśli tylko przyniesie sataniście radość. Liczba osób, miejsce, cel czy to, co będziecie robić, nie ma znaczenia, ponieważ końcowy efekt mszy jest zatwierdzony. Bóstwo, któremu oddajemy hołd, czyli my, jest zaspokojone, pogłębiło relacje z ludźmi i czuje spełnienie po odbytym spotkaniu w miejscu kultu. Wszystko jest na swoim miejscu. A nawet ośmielę się o stwierdzenie, iż czarna msza tego pokroju jest znacznie bardziej skuteczna niż msze pozostałych kościołów, gdyż nigdy nie mamy pewności, że nasz obrządek usatysfakcjonuje bóstwo, któremu go poświęcamy. Chyba że tym bóstwem jesteśmy my sami. Dlatego właśnie idea czarnej mszy z legend, opowiadanych przez wrogo nastawionych ignorantów, w satanizmie lawejańskim nie ma żadnej racji bytu, ponieważ mroczne obrzędy z tych opowieści poświęcamy czemuś nie będącemu nami. I co ciekawe, właśnie na tej zasadzie czarna msza z legend, czarna msza pełna krwi, masakry i obrazoburstwa, jest bliższa kościołom o nastawieniu antysatanistycznym niż samym satanistom, przynajmniej z nurtu LaVeya.
Już to rozjaśniam. Na przykładzie satanizmu lawejańskiego, Kościoła katolickiego oraz owianych złą sławą czarnych mszy z opowieści. We wszystkich trzech przypadkach odprawiamy indywidualne rytuały w miejscu kultu wraz z grupą wyznawców. Jednak tylko w dwóch z tych przypadków rytuały mają zaspokoić niematerialne istoty, co do której zaspokojenia nie możemy być pewni. Widzicie tutaj pewną nieścisłość? Jednak teraz mogą podnieść się głosy pytające, ale kocie, czy to oznacza, że satanizm lawejański nie ma określonego żadnego rytuału ani nic pokroju mszy? Czarne msze to same spotkania ze znajomymi, żadnej magii w tym nie ma, nic? Otóż nie do końca. Biblia szatana opisuje z grubsza czarną mszę, która mimo określonego scenariusza nie różni się zbytnio od tego, o czym do tej pory rozmawialiśmy. Konkretnie inscenizowana msza satanizmu lawejańskiego polega na swego rodzaju parodii mszy chrześcijańskiej. Odprawieniu jej całkowicie odwrotnie, w jak najbardziej przerysowany sposób. Sam jej przebieg zależy od aktorów i publiczności, przez co jedynych standardowych punktów możemy dopatrywać się przez kor przebiegu mszy chrześcijańskiej. Chciałbym tutaj również zaznaczyć, iż zgodnie z Biblią szatana powyższa forma mszy posiada charakter psychodramy. Zaś ja, gdy wspomniałem o aktorach i publiczności, mówiłem dosłownie. Całość polega na tym, by karykaturalny sposób niechlujnego obracania chrześcijańskich rytuałów jak najbardziej rozbawił publikę. Zaś w zależności od doboru aktorów może dziać się to na różne sposoby. Dlatego właśnie wyżej wspomniałem, iż idea tak inscenizowanej czarnej mszy nie odbiega wcale od dosłownego podejścia do mszy satanistycznej, o jakiej już sobie powiedzieliśmy. Cel, jaki za sobą niesie, jest dokładnie ten sam. Miłe spędzenie czasu z innymi ludźmi. Nasuwa się jednak pytanie, skoro do odprawienia czarnej mszy wystarczy wyjść gdzieś ze znajomymi, po co przygotowywać psychodramy i przedstawienia, jeśli osiąga to ten sam efekt? Otóż czasem stosuje się tę praktykę w przypadku satanistycznych wspólnot do witania nowych członków. Chodzi o zrobienie czegoś razem, rozbawienie nowych i pomoc w zadomowieniu się w społeczności. Można zrobić to oczywiście inaczej, dlatego praktykowanie odwrotnych mszy chrześcijańskich raczej nie odbywa się zbyt często. Przynajmniej nie wśród lawejańskich satanistów. I właśnie dlatego musimy cieszyć się naszą wersją tej mrocznej sztuki, zwanej czarną mszą, czyli po prostu miłym czasem spędzonym wspólnie z innymi. Cóż, mam nadzieję, że zaspokoiłem pewną część waszej ciekawości. Jeśli jednak macie jakieś pytania, śmiało zadajcie je w komentarzach. Pamiętajcie też, by odpowiednio ocenić ten materiał, zostawić po sobie opinię i przesłać go komuś, kto może być zaciekawiony tematem. Ode mnie to dzisiaj na tyle. Zapraszam serdecznie za tydzień, o tej samej porze, do odsłuchania kolejnego nagrania, w którego trakcie omówimy sobie temat satanistycznej magii. Czym jest, jak wygląda, do czego służy, kto jej używa i jak patrzą na to pozostali sataniści.
Tymczasem jednak mówił do Was Kot. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu i mam nadzieję, że usłyszymy się już za tydzień. Śpijcie dobrze, dzieciaki.